Witam. W dzisiejszym poradniku szablony dokumentów. Znajdziemy tutaj szablony wszystkich dokumentów wykorzystywanych w systemie. W prezentowanej wersji systemu wszystkie szablony stworzone są według naszej konfiguracji i jest to tylko nasza propozycja skierowana do użytkowników. Firma, która zakupi system, może wykorzystywać nasze szablony lub stworzyć własne. Widzimy tutaj szablony dokumentów oraz grupy dokumentów. Po prawej stronie w każdej z zakładek mamy kolejno kreator dodawania szablonów i kreator dodawania grup. Rodzaje szablonów oddzielone są nagłówkami informującymi o tym, z jakim typem dokumentu mamy do czynienia. W tabeli znajdziemy nazwę szablonu, opis, informację, czy wybrany szablon jest aktywny, plan numeracyjny, do jakiej grupy klientów szablon jest skierowany, zapis dokumentu na dysk. W przypadku, gdy parametr jest ustawiony na nie, szablon przechowywany jest w bazie danych. Gdy ustawiony jest na tak, przechowywany jest na dysku serwera. Ma to na celu uniknięcie tworzenia tych samych szablonów podczas tworzenia backupu. Dalej mamy datę dodania i opcje. Zobacz podgląd szablonu, pobierz plik szablonu, edytuj szablon, usuń szablon. Teraz dodajmy szablon dokumentu. Nazwę możemy wpisać samodzielnie lub zostawić pole puste, by podczas wybrania pliku nadała się automatycznie. Wybieramy typ szablonu, plan numeracyjny, wybieramy, czy szablon ma być aktywny, opcjonalnie zaznaczamy zapis dokumentu na dysk. Na koniec wybieramy plik z naszego dysku. Jak widać, nazwa szablonu przybrała nazwę pliku. Nasz szablon znajduje się tutaj. Zobaczmy teraz podgląd szablonu. Pobierzmy go na dysk. Edytujmy go. W oknie edycji możemy zmienić plan numeracyjny, status, zapis dokumentu na dysk oraz zdefiniować grupy klientów.
Klikamy Zapisz i nasze zmiany zostały wprowadzone. Tworzenie i edycja szablonu. W celu edycji szablonu pobieramy go na dysk i otwieramy w edytorze. Szablony dokumentów zapisywane są w formatach możliwych do edycji w darmowych programach np. OpenOffice czy LibreOffice. Tutaj widzimy przykład jednego z szablonów. Zbudowane są one z podstawowych, stałych informacji oraz zmiennych, które pozwalają na pobieranie danych z bazy danych. Edycja szablonów jest bardzo prosta i nie wymaga wiedzy programistycznej. Wszystkie zmienne można znaleźć na stronie wiki2.net47.pl. Grupy dokumentów. Szablony dokumentów możemy grupować. Wszystkie grupy oraz dokumenty przypisane do nich wyświetlane są w tym miejscu. Grupy rozwijamy, klikając w ikonę plusa. Obok tej ikony znajduje się nazwa grupy. Dalej informacja o tym, czy grupa skierowana jest do firm i do jakiej grupy klientów. Ostatnia kolumna to opcje. Edytuj grupę i usuń grupę. Po rozwinięciu grupy widzimy, jakie szablony są do niej przypisane. Na dole mamy możliwość dodania szablonu do obecnej grupy. W oknie wybieramy szablon oraz ilość sztuk. Klikamy Zapisz i nasz szablon został dodany do wybranej grupy. Dodajmy teraz grupę. Klikamy tutaj i pojawia się okienko. Wpisujemy nazwę grupy, zaznaczamy, czy grupa jest dla firm oraz dla jakiej grupy klientów. Klikamy Zapisz i nasza grupa została dodana. W kolejnym poradniku edycja szablonów. Dziękuję za uwagę.